Tymoteusz Karpowicz to poeta uważany za twórcę nurtu poezji lingwistycznej. Wiele wspólnego ma też z Wrocławiem. W Ossolineum znajduje się pokaźne archiwum zawierające jego twórczość, ale także prywatne listy czy fotografie.
Z takich ciekawszych rzeczy, które tutaj prezentuję, to są na przykład robione jego i wywoływane przez niego osobiście fotografie. Jak widzimy, był fotoamatorem, jest nawet jego zdjęcie z aparatem fotograficznym. Są przeważnie fotografie z podróży, także z wycieczek górskich. Jest książeczka GOT, bo przez wiele lat zdobywał punkty GOT-u. A jeśli chodzi o literackie koneksje, to mamy tutaj dedykację na rękopisie Rafała Wojaczka, który był jednym z takich uczniów i można powiedzieć odkryciem Karpowicza.
Tymoteusz Karpowicz 15 grudnia skończyłby 100 lat. Archiwum, które znajduje się w Ossolineum, jest bardzo obszerne i obejmuje nie tylko fragmenty twórczości, ale także elementy życia prywatnego.
Tymoteusz Karpowicz był bardziej znany jako poeta, ale na tym stole przygotowałam też trochę z jego twórczości dramatycznej, której oddawał się w latach przeważnie 60. i niektóre z jego dramatów były wystawiane w Teatrze Współczesnym we Wrocławiu, gdzie był konsultantem programowym. Tu przygotowałam akurat te perełki, czyli dramaty, które dopiero niedawno zostały odkryte i jeden z nich dopiero kilka lat temu doczekał się inscenizacji, a mianowicie Niewidzialny chłopiec. Dramat, który został zablokowany przez cenzurę w związku z pewnymi nawiązaniami do 1968 roku, a także dramat Cavernus, niezbyt chyba udany, ponieważ Jerzy Grotowski, którego korespondencję również pokazujemy, odrzucił go.
Oprócz tego korespondencja związana z okresem wrocławskim dotycząca spraw teatralnych, redakcyjnych i poetyckich.
Początek lat 70. to ważny moment w życiu Karpowicza, ponieważ wtedy wyszła jego taka summa poetica Odwrócone światło. Kilkusetstronicowa książka zawierająca wiersze tworzone przez ponad 10 lat, ułożone w triady logiczne, które były taką metodą karpowiczowskiego oglądu świata, bo trójka była jego najważniejszą jakby liczbą. Jednak chciałam dodać, że to nie znaczy, że ta poezja była totalnie hermetyczna i niezrozumiała, mimo że Karpowicz miał ambicje, żeby wszystkie metafory, które tworzył, tworzyć po raz pierwszy.
Jeden wers z poezji Karpowicza pojawił się na jego nagrobku i brzmi: i nie da się otworzyć wszechświata szerzej niż ludzkich ramion.
Pod koniec lat 70. Karpowicz został wykładowcą na University of Illinois w Chicago. I tam pracował do emerytury w 92 roku, a później pozostał w Chicago, gdzie miał dom w Oak Park, miał ogród, miał swój azyl.
W tych latach powstało bardzo wiele fiszek, z których był w środowisku znany, a mianowicie Karpowicz pragnął jakby ogarnąć nie tylko to, co wykładał, a był skrupulatnym wykładowcą, ale także całość wiedzy ludzkiej, całość kultury.
Z okazji setnej rocznicy urodzin Tymoteusza Karpowicza wydawnictwo Ossolineum wypuści na rynek nową książkę.
Będzie to obszerny, ponad 500-stronicowy tom korespondencji Marii Tymoteusza Karpowiczów z Krystyną Miłobędzką i Andrzejem Falkiewiczem. Książka będzie nosiła tytuł Blisko z daleka, listy 1970-2003. Jest ona świadectwem trwającej ponad 30 lat przyjaźni. Daje także wgląd w warsztat pisarski jednych z najciekawszych twórców polskich XX wieku, ukazując także ewolucję ich poglądów na literaturę, sztukę i filozofię. Książka ukaże się w opracowaniu Jarosława Borowca przy współpracy Krystyny Miłobędzkiej z posłowiem Joanny Orskiej, a dostać będzie ją można jak zawsze we wszystkich dobrych księgarniach, a także na naszej stronie internetowej wydawnictwa Ossolineum.
Chciałam na koniec przytoczyć taki cytat z Karpowicza, może też na dowód, że on nie jest aż tak trudnym poetą, jak się wydaje, i są też w jego poezji momenty, które jakby każdy może zrozumieć i zastosować. Jak ujść z tego potopu doświadczenia człowieczeństwa, jeśli nie ma się swojej własnej arki słowa? I właśnie to Karpowicz tworzył przez całe życie, tworzył swoją arkę słowa i okruchy tej arki możemy tutaj w tej chwili oglądać.
Echo24, Agata Sibila.